Hej, hej, witajcie zodiakalne skorpiony, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonował ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb, jak i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i przechodzicie do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć. Eee, ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja staram się na wszystkie komentarze odpowiadać na bieżąco. I no i jeżeli jest taka możliwość, to udostępniajcie. Jeszcze jedna taka uwaga, ponieważ u nie wszystkich ta moja strona na Facebooku działa z możliwością zapisania się, to jeżeli będziecie chcieli się zapisać, to wystarczy wysłać wiadomość, tak? To ja wtedy odpowiem i Was po prostu zapiszę na y, wolny termin. Y, moi kochani, y, jeszcze taka mała dygresja, jeszcze lecimy z horoskopami miesięcznymi, ponieważ u mnie dużo w życiu się dzieje i po prostu yy, no nie nadążam, nie nadążam i yy, no i tak musi być, na razie musi tak zostać. Więc nie wiem, yy, może dopiero w listopadzie wrócimy yy, do tygodniówek, ale niczego nie obiecuję, nie umiem na dzień dzisiejszy yy, powiedzieć. Yy. Zatem zobaczmy, co się będzie działo u skorpionów w finansach w miesiącu wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Drodzy moi, coś musi się tu odmienić, coś tu musi zmienić się, ulec transformacji, żeby było dobrze, tak? Czyli tutaj jakaś głęboka przemiana, słuchajcie, ale to będzie taka przemiana, ym, może być troszeczkę bolesna, yy, ale to jest przemiana może związana też z yy, jakimś wyjazdem, tak? W tle macie tutaj wisielca, głupca i królową monet, tak? Wisielec to jest informacja, żeby się zatrzymać na chwilę, spojrzeć z innej perspektywy na tą daną sytuację. Być może będziecie się wkurzać w jakiejś pracy i będziecie kończyć jakąś pracę i wchodzić w nowy projekt.
związany właśnie z wyjazdami. Głupiec, czyli karta, karta taka wejścia w nowy projekt. No i tutaj jest królowa monet, czyli raczej będzie stabilnie. Zresztą te dziesięć monet, o tym mówi dziesięć kielichów, czyli spełnienie, tak? Spełnienie, że macie dość i chcecie coś zmienić. Być może też wyczekujecie na jakiś nowy kontrakt związany z podróżami lub z innym miastem lub innym państwem, tak? Koniec blokad też, tak? Czyli tutaj uwalniacie się, wy macie już dość. Tu być może ktoś wam pomoże, z, jakaś osoba z przeszłości, jakiś przyjaciel, przyjaciółka, może ktoś z dzieciństwa, lub wy będziecie realizować takie marzenia. Karta siedmiu buław może mówić o tym, że trzeba wybronić swoje stanowisko. Być może jest też taka informacja, że macie dużą konkurencję, tak? Wśród pracowników, wśród, no nie wiem, przedsiębiorców, zależy kto jak, jak, jak tutaj się przedstawia. Karty też mówią o tym, by o, nie mówić o wszystkim, co planujecie, żeby ktoś nie wykorzystał tego przeciwko wam, tak? Bo, bo tutaj później jest obrona, więc o swoich planach nie mówcie, zatrzymajcie to dla siebie, później będziecie z siebie zadowoleni. No i zobaczcie, koniec bitew, koniec, koniec już szarpaniny, czyli prawdopodobnie będziecie zmieniać pracę. No i jest karta maga, tak? Czyli pamiętajcie o tym, że macie ogromny potencjał i wykorzystajcie go. Jest karta też słońca, czyli uwierzycie w swoje możliwości, w wasze siły. E, drogie skorpiony, nie poddawać się, tu są ogromne przemiany. No i pamiętajcie, że to może być dla skorpionów księżycowych, ascendentalnych, jak i również słonecznych, tak? Więc tutaj taka jest informacja i pamiętajcie, że nie ze wszystkimi te karty będą rezonować. Zatem zobaczmy, drogie skorpiony, co tutaj się będzie działo w uczuciach miłości dla skorpiona. Uczucia, miłość, skorpion. Dużo pracy nad sobą. Słuchajcie, no jest przeznaczenie, karta przeznaczenia, więc wy tak jakby w pewnym sensie od tego nie uciekniecie. Pojawia się tutaj królowa monet, czyli osoba no, zamożna, tak, która ma pieniądze. Może to być osoba, która ma inne y, poglądy religijne. No i tu być może będzie potrzeba popracować nad tą relacją, tak? Ale to nie przeszkadza, by budować relacje, tak? Jest karta siły, równowagi, umiarkowanie, słuchajcie, <laughs> i słuchajcie, jest królowa i król monet, czyli para. Czyli to jest taka droga, być może poznacie osobę, która z którą spędzicie resztę życia, tak? Czyli tutaj tylko umiarkowanie, zachować umiarkowanie, bo co nagle to po diable, tak jak to się mówi. Czyli tutaj zachować umiar, by, by to się unormowało. I możecie mieć z tą osobą też takie połączenia telepatyczne. Niektóre osoby jeszcze muszą uporządkować coś z przeszłości, tak? Być może wy jeszcze na razie tej osoby nie dostrzegacie, z którą możecie spędzić resztę życia, bo wy tęsknicie i skupiacie się nad osobą, z którą byliście wcześniej. No i trzeba to właśnie podcinać, porobić porządek, czyli tutaj jest królowa mieczy, tak? Czyli tu rachu ciachu, jak to się mówi, i będzie spokój. Czyli odejście od tych energii pozwoli yy, yy, na budowanie nowej relacji, tak? Bądź też niektóre osoby będą chciały powrócić. Kochani, jest koło fortuny, czasem trzeba się zdać na los i tutaj jest coś nowego, czyli raczej będziecie poznawać nową osobę, nowa relacja, bądź też y, może być tak, że jeżeli już jesteście w relacji, to dla niektórych może wszystko się odmienić, cały tryb życia, jaki do tej pory prowadziliście, ponieważ może pojawić się w waszej, w waszym otoczeniu dziecko. No i tutaj będą wybory, tak? Czy wejść w tą relację, czy nie. Być może tutaj jesteście też niektóre osoby w relacji trójkątowej i będzie trzeba to zakończyć, tak? I tutaj yy, no po prostu z, yy, no, postawić na jedną relację. Tak to wygląda, moi kochani. Tak to, moi kochani, wygląda, więc yy, no cóż, teraz zobaczymy, zobaczymy, co nam pokażą karty Lenormand dla Skorpiona na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Karty Lenormand dla Skorpiona na miesiąc wrzesień. Podróż się szykuje, słuchajcie. Podróż, bądź też jeżeli rozpoczynacie nowy biznes, no to są sukcesy w biznesie, słuchajcie. Tak, zakorzenienie się, nowa firma, nowa, nowa branża, która będzie trwała długo i słuchajcie, tutaj będziecie mieć wokół siebie przyjazne osoby bądź przyjazną jedną osobę. No i słuchajcie, no mm, bardzo dobre spełnienie marzeń, tu y, klucz, tu y, ktoś będzie Wam pomagał, tak, jest kotwica też, czyli praca, zakorzenienie się, to również może być tak, że właśnie rozpoznacie w jakiejś osobie um, kandydata bądź kandydatkę na, na relację stałą, no i tu będzie chęć zalegalizowania, tak, zakorzenienia się, zapuszczenia korzeni w tej relacji. No i otwieracie po prostu nowy etap życia, tak, tutaj, także no Jeśli chodzi o pracę, o, o biznes, o, o życie, tak? Tu też może ktoś po drugiej stronie, kto już odszedł, jest po tamtej stronie nad Wami czuwać, wspierać Was energetycznie. Moi kochani, jeśli chodzi o Wasze zdrowie, nawadniajcie się, pijcie dużo wody, uważajcie na krążenie. No i drzewo. Drzewo to jest symbol życia, a jednocześnie symbol zdrowia, tak? Także zadbajcie o swoje zdrowie, o swoje ciało, o swoją kondycję. Może się pojawić też alergia na futrzaki, także też na to zwróćcie uwagi, uwagę. No i ciśnienie, krążenie, tak, ogólnie. No i spotykajcie się też na łonie natury z przyjaciółmi, tak? No, jeżeli są podróże, no to też korzystajcie z tych podróży, bo tutaj możecie właśnie w tej podróży kogoś fajnego poznać, tak? I teraz zobaczymy karty rady dla Skorpiona na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Karty rady. Korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości, tak? Czyli mądrość, a jednocześnie intuicja. Kierujcie się tym wnętrzem, tak? Co Wam tutaj intuicja podpowiada, gdzie Was to serducho tutaj prowadzi, tak? To jest też bardzo istotne. I druga karta rady. Druga karta rady. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych yy, składników, tak? Czyli przyjemność. Zabaw się, pójdź na imprezę lub spotkaj się z przyjaciółmi lub, yy, no nie wiem, poczytaj książkę, zrelaksuj się, wykąp się w jakiejś tam yy, wodzie z solą, włącz sobie muzykę relaksacyjną, yy, no nie wiem, cokolwiek, czy pójść na siłownię, na basen. Coś masz zrobić dla zabawy, tak? Więc tutaj yy, coś może to być fajnego, szalonego jednocześnie, więc takie tutaj, kochani, energie się pokazały. Drogie Skorpiony, jeżeli jeszcze niektóre osoby nie skorzystały z urlopu, bądź może będą tutaj właśnie we wrześniu gdzieś wyjeżdżać, to ja Wam życzę udanego wypoczynku, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie też o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, jeżeli jest taka możliwość. No i na razie zostajemy przy tych horoskopach miesięcznych. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, wysyłam Wam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko i buziole, papa, do następnego razu.